Moi drodzy, gdy widzimy, że ktoś cierpi, spontanicznie rodzi się w nas współczucie, chęć niesienia pomocy czy pragnienie pocieszania takiej osoby. Im ta osoba jest nam bliższa, tym to pragnienie jest większe. Gdyby się jednak zdarzyło, że ktoś cierpi z naszego powodu, to dodatkowo rodzi się pragnienie wynagradzania za wyrządzone zło i krzywdy. Zdarza się, że ze względu na wyrzuty sumienia pragniemy wynagradzać wielokrotnie. Pokój dobro, pokój dobro, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym Słowie na Dobranoc i na kolejnym spotkaniu z encykliką papieża Franciszka dilexit nos, encykliką poświęconej miłości, miłości Najświętszego Serca Pana Jezusa, miłości, jaką ogarnia każdego z nas, miłości, która jest też miłością cierpiącą, cierpiącą z naszego powodu. A jeżeli uświadamiamy sobie, że to boskie serce cierpi również z naszego powodu, to jakimś naturalnym odruchem naszego serca powinno być to, że chcemy zadośćuczynić, że chcemy wynagradzać. I kolejne fragmenty tej encykliki papież Franciszek właśnie temu tematowi poświęca. Wynagradzania i zadośćuczynienia, i pocieszania również. Oczywiście zachęcam do tego, żeby zerknąć do archiwalnych odcinków. Tam już dużo na temat boskiego serca Jezusa powiedzieliśmy, począwszy od tekstów Starego Testamentu, poprzez nowotestamentalne rozumienie tej miłości serca Jezusowego, potem jak to rozumiały pierwsze wspólnoty chrześcijańskie, no i potem rozważaliśmy poszczególne etapy historii Kościoła, rozwoju tego nabożeństwa, czy rozwoju też kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. A dzisiaj właśnie zaczynamy taki cykl. Myślę, że to będzie kilka spotkań, w których chcemy zobaczyć, jakby to miało wyglądać z naszej strony, gdy chodzi o uświadomienie sobie, że Że to serce Jezusa włócznią przebite zostało przebite również za nasze grzechy. Jak to z naszej strony powinno wyglądać w tym znaczeniu, jak powinniśmy się zachować, jaka powinna być nasza reakcja. Już trochę o tym mówiłem, że tą reakcją właśnie powinno być pragnienie wynagradzania, pocieszania czy zadośćuczynienia. I o tym właśnie <laughs> dzisiaj zaczynamy i zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu encykliki dilexit nos papieża Franciszka. Rana boku Zmartwychwstałego, z której wypływa żywa woda, pozostaje otwarta. Ta wielka rana zadana włócznią oraz rany od korony cierniowej, które często pojawiają się w wizerunkach Najświętszego Serca, są nierozerwalnie związane z nabożeństwem pocieszenia. W nim bowiem kontemplujemy miłość Jezusa, który był zdolny oddać siebie aż do końca. Serce Zmartwychwstałego zachowuje te znaki całkowitego oddania się, które przyniosło ogromne cierpienie za nas. Jest zatem w pewnym sensie nieuniknione, że wierzący pragnie odpowiedzieć nie tylko na tę wielką miłość, ale także na ból, który Chrystus zgodził się znieść ze względu na tę miłość. Warto wspomnieć o tym uzewnętrznieniu duchowego doświadczenia powstałego wokół serca Chrystusa, o wewnętrznym pragnieniu niesienia Mu pociechy. Nie będę teraz omawiać praktyki zadośćuczynienia, którą uważam za lepiej osadzoną w kontekście społecznym tej duchowości, a którą rozwinę w następnym rozdziale, pisze papież Franciszek. Teraz chciałbym skupić się jedynie na pragnieniu, które często pojawia się w sercu kochającego wierzącego, gdy kontempluje on tajemnicę męki Chrystusa i doświadcza jej jako tajemnicy, o której nie tylko pamięta, ale która dzięki łasce staje się obecna, a raczej prowadzi nas do mistycznej obecności w tym odkupieńczym momencie. Jeśli umiłowany jest najważniejszy, jak zatem możemy nie chcieć go pocieszać? Papież Pius XI starał się ugruntować to doświadczenie, zachęcając nas do uznania, że tajemnica odkupienia przez mękę Chrystusa dzięki łasce Bożej przekracza wszelkie ramy czasu i przestrzeni, tak, że jeśli On na krzyżu ofiarował się również za przyszłe grzechy, nasze grzechy, to w ten sam sposób nasze czyny ofiarowane dzisiaj dla pocieszenia Go, przekraczając czasy, dotarły do Jego zranionego serca.
Jeśli jednak z powodu naszych grzechów, pisze papież Pius XI, chociaż one należały do przyszłości, a jednak były także przewidziane, smutna była dusza Chrystusa aż do śmierci, to bez wątpienia nie mniejszej On doznał pociechy, przewidując już wtedy i nasze zadośćuczynienie, jak wówczas, gdy ukazał mu się anioł z nieba, by pocieszyć serce jego umęczone odrazą i obawą. Dlatego też możemy i powinniśmy to Najświętsze Serce, które niewdzięczni ludzie bez ustanku grzechami ranią, i teraz pocieszyć w ten cudowny, lecz prawdziwy sposób, pisał papież Pius XI w encyklice Miserentissimus Redemptor. Myślę, że nikt z nas nie ma wątpliwości, że odkupieńcza, że zbawcza męka Jezusa Chrystusa ma wymiar ponadczasowy. Przecież Jezus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie odkupił wszystkich ludzi, wszystkich czasów i wszystkich miejsc. A skoro tak, to odkupił również mnie. Odkupił również mnie z moich grzechów. Przelał krew swoją za moje grzechy. I tutaj nawiązując do tego, o czym pisze papież Franciszek, który odwołuje się z kolei do papieża Piusa XI. Bardzo, bardzo zresztą ciekawa byłaby ta encyklika. Myślę, że warto do niej zerknąć, o najmiłosierniejszym Zbawicielu, Miserentissimus Redemptor. Ta encyklika właśnie poświęcona jest wynagradzaniu, zadośćuczynieniu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. A mianowicie papież Franciszek, odwołując się do tej encykliki, mówi o takim ponadczasowym wymiarze zarówno odkupieńczej śmierci Pana Jezusa, jak również ponadczasowym wymiarze naszego zadośćuczynienia. To jest bardzo ciekawa myśl, że jeżeli zbawcza męka Chrystusa obejmuje przyszłe pokolenia, to również przyszłe pokolenia mogą pocieszać to serce Jezusa, tak jak Jezus był pocieszany przez aniołów, prawda? A więc tutaj pokazany jest sens naszego dzisiaj pocieszania serca Pana Jezusa. Bo niektórzy zadają pytanie, a dlaczego my dzisiaj mamy pocieszać serce Jezusa, albo w jaki sposób możemy to serce Jezusa dzisiaj pocieszać? Właściwie są dwa pytania z tym związane i bardzo, bardzo ciekawe są oba te pytania. Jedno pytanie, które brzmi właśnie, jak to możemy robić? A drugie pytanie, z którym całkiem niedawno się zetknąłem, brzmiało, a dlaczego mamy to robić? Ja miałem całkiem niedawno taką rozmowę bardzo ciekawą, bo pewna osoba mi mówi, proszę ojca, no Noszę ten krzyżyk na szyi i jak mi ten krzyżyk zawieszono, gdy byłam dzieckiem, to mówiono mi: pamiętaj dziecko, noś ten krzyżyk, bo ten krzyż ci będzie przypominał o ofierze Pana Jezusa, że Jezus za ciebie cierpiał, że Jezus cierpiał za twoje grzechy, że Jezus przelał swoją krew za twoje grzechy. A ta pani mi mówi: no proszę ojca, ale ja przecież nic złego nie zrobiłam, prawda? Ja przecież nic złego nie zrobiłam, a mi ciągle wmówiono, że to za twoje grzechy. Ja mówię, no ale za które moje grzechy? Pewnie, że każdy z nas jest słaby i grzeszny, ale żeby aż tak Jezus cierpiał za moje grzechy? Niezrozumiałe to było dla tej pani, niezrozumiałe to było dla tej osoby. I być może wielu osobom się tak wydaje, nie? Patrząc na krzyż, patrząc na mękę Jezusa Chrystusa, patrząc na to, jak nieludzko został oszpecony i że musiał umrzeć za nas i że jego bok został przebity. Mówię, no jak, no przecież ja aż tak złym człowiekiem nie jestem. No właśnie, czy tak można patrzeć na swoje życie, że aż tak złym człowiekiem nie jestem? Pamiętajmy, że Jezus wziął na siebie grzechy nas wszystkich. Nas wszystkich. Jako prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek cierpiał za nas wszystkich. Nawet jeżeli staramy się żyć w łasce uświęcającej, nawet jeżeli otrzymujemy chwałę nieba po naszym życiu, nawet jeżeli będziemy w gronie świętych, no ktoś powie, no święty to co, on to nie grzeszył, to za świętych też Pan Jezus oddał swoje życie. Tak, za świętych oddał też swoje życie, bo święci też upadają, święci też popełniają grzechy, święci też swoimi grzechami ranili ciało Chrystusa, przyczyniali się do Jego męki. No tak to należy postrzegać, tak na to należy patrzeć. A z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że ta męka Jezusa Chrystusa, ta Jego śmierć, ta krew przelana za nas wszystkich jest krwią, która otworzyła nam bramy nieba. Gdyby nie ta krew, gdyby nie ta męka, gdyby nie ta cena, którą Jezus zapłacił za nasze zbawienie, bramy nieba nie zostałyby otwarte. Pamiętajmy, że ta przelana krew Jezusa Chrystusa jest krwią, dzięki której wszystkie osoby również Starego Testamentu mógł wejść do nieba. Pamiętajmy, że do czasu triumfu Chrystusa zmartwychwstałego nikt nawet z najświętszych osób Starego Testamentu do nieba nie wszedł. Przypuszczamy, że święty Józef zmarł przed Panem Jezusem, chociaż nigdzie w tekstach natchnionych tego się nie dowiemy, z tekstów natchnionych tego się nie dowiemy, wiemy to z apokryfów, no ale wiemy, że Józef, święty Józef, po swojej śmierci też do nieba nie poszedł, prawda? On czekał w tej otchłani ojców na triumf Jezusa Chrystusa. Tak, Chrystus przelał krew za nas wszystkich. To jest świadectwo triumfu Chrystusa, to jest świadectwo tego, że On, przelewając krew dla nas, dla naszego zbawienia, otworzył nam bramy nieba. A skoro tak, to z jednej strony rodzi się w nas wdzięczność za to, co Jezus dla nas uczynił, bo przez grzech pierworodny, przez to, że pierwsi ludzie odwrócili się od Boga, bramy nieba zostały zamknięte, a więc On otworzył nam te bramy nieba. A więc rodzi się w nas wdzięczność, a z drugiej strony, kiedy sobie uświadomię, że rzeczywiście również za mnie Jezus umarł, również za moje grzechy, nawet te najmniejsze, no to rodzi się ta tęsknota, to pragnienie, tak jak rodzi się takie pragnienie w sercu człowieka wierzącego, człowieka kochającego, że chce zadośćuczynić, że chce też pocieszać. A więc to, co ja dzisiaj robię, to moje pocieszanie Pana Jezusa, będziemy o tym nabożeństwie pocieszania jeszcze mówić, to moje pocieszanie Pana Jezusa jest jakby włączaniem się w to pocieszanie, którego Jezus doświadczał w godzinie swojej męki od aniołów. To ma taki wymiar, taki sens ponadczasowy. Ponadczasowy. Dlatego te nasze nabożeństwa wynagradzające, dlatego komunie święte wynagradzające, dlatego pierwsze piątki z komunią świętą wynagradzającą mają sens. Dlatego nasze pocieszanie Pana Jezusa ma sens. Dlatego Matka Najświętsza w Fatimie prosiła małego Franusia, żeby pocieszał Boga. To było pragnienie tego małego Franciszka, świętego Franciszka, żeby pocieszać Boga. Pocieszać Boga. Tak samo jak też pocieszamy i wynagradzamy niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny za zniewagi, których doświadcza.
Taki jest wymiar naszej duchowości. Dla Boga nie ma czasu, dla Boga nie ma przestrzeni. A więc jeżeli dzisiaj w moim sercu rodzi się tęsknota, by pocieszać Zbawiciela, by pocieszać Jezusa Chrystusa, jeżeli dzisiaj w moim sercu rodzi się intencja, by wynagradzać Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, to ma znaczenie. To naprawdę ma znaczenie. Jak ktoś powie, no ale przecież czy można wynagradzać Bogu, czy można pocieszać Boga? Pamiętajmy, że my cały czas mówimy o boskiej i ludzkiej miłości. Mówimy o pewnej komunii, która jest w osobie Jezusa Chrystusa, boskiej i ludzkiej natury. A więc Jezus jako człowiek doświadczał realnego bólu, realnego cierpienia i przeżył realną, prawdziwą śmierć. A więc myślę, że w tym wymiarze ludzkim, gdybyśmy my tam byli, to byśmy chcieli Go pocieszać. Jest tutaj taki fragment, który o tym mówi, że to wydarzenie zbawcze, ono się uobecnia. Ono się uobecnia. Posłuchajcie może tego fragmentu. Pisze papież Franciszek. Teraz chciałbym skupić się jedynie na pragnieniu, które często pojawia się w sercu kochającego wierzącego, gdy kontempluje on tajemnicę męki Chrystusa i doświadcza jej jako tajemnicy, o której nie tylko pamięta, ale która dzięki łasce staje się obecna, a raczej prowadzi nas do mistycznej obecności w tym odkupieńczym momencie. A więc zobaczcie, że my w sposób mistyczny możemy uczestniczyć w tym odkupieńczym momencie, jakim była śmierć, męka śmierci, zmartwychwstanie Chrystusa. Zobaczcie, że analogicznie my uczestniczymy w tym odkupieńczym momencie, celebrując Eucharystię, która jest uobecnieniem tego zbawczego wydarzenia. To jest ta sama ofiara składana tylko w sposób bezkrwawy. Wielkie to tajemnice naszej wiary, wielkie to tajemnice naszej wiary, ale one pokazują nam, że my wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, że moje obecne życie, ono ma wpływ, czy jest powiązane też z tym, jak bardzo cierpiał Chrystus. I to moje obecne życie może być też pocieszaniem Chrystusa w godzinie Jego męki. Tyle dzisiejszej refleksji. Oczywiście jak zawsze zachęcam Was do pisania Waszych przemyśleń, Waszych doświadczeń. Może też macie takie doświadczenia związane z pocieszaniem czy z wynagradzaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ja wiem, że to są takie niekiedy doświadczenia mistyczne, mistyczne, nieprzekazywalne, których nie można w sposób werbalny drugiemu człowiekowi przekazać, ale jeżeli macie jakieś doświadczenie, to opiszcie to proszę w komentarzach.
Kończymy na dzisiaj, a ja oczywiście zapraszam po słowie na dobranoc na modlitwę na zakończenie dnia. Z Panem Bogiem pokój i dobro.